Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już drugim odcinku z HelloNeighbor 2. Tak, alfa 1.5, bo generalnie była aktualizacja. Ja Wam szczerze powiem, że ja w ogóle zapomniałam o tej grze, jakoś <laughs> tak wyszło. Kiedyś nagrałam pierwszy odcinek, no i w międzyczasie już się zaktualizowało do kolejnej jakby wersji. No, widzę, że tu mamy halloweenowy wystrój, no generalnie Halloween już dawno... Wow, wow, wow! Wow, wiecie co? Tu się coś strasznie miotamy. Generalnie może zmieńmy sobie ustawienia, bo widzę, że... Może weźmy medium, żeby nie było. Chociaż tutaj... A, pewnego false, to ja nie wiem, co to znaczy. Back. Continue. No generalnie, no ładnie to wygląda, nawet na jakichś niższych ustawieniach. Strasznie się ten obraz rozmazuje, jak się rusza. Może kurczę troszeczkę może myszkę właśnie sensitive zmieńmy, bo Może trochę za mocno. Bo bardzo, bardzo ta myszka, tak powiem wam, że miotała się. Może teraz lepiej będzie? Dobra, może być, chociaż też jest tak dosyć. Aha. E? Jezus. What the fuck? Dobra, bierz to. Co to jest? Okej, łom potrzebny i kluczyk nad kominkiem, tak? Mhm. Nie pamiętam, że tu gdzieś był taki fajny kotek. Tam chyba. Może do niego pójdźmy, pogadajmy z nim. Strasznie duża mapa w ogóle, wam powiem, że naprawdę tutaj można w tyle miejsc pójść. A nas w sumie obchodzi tylko ten dom, nie? Ale serio, musiałam zrobić odskocznię, kuźwa, od tej amnezji, bo powiem wam szczerze, po ostatnim odcinku miałam już tak dosyć. A akurat dzisiaj mam czas, żeby nagrać coś i dwa odcinki pod rząd to już by było za dużo, to by mnie zabiło po prostu. Gdzie ja znowu wbiegłam? Jest jakieś miasto? Tu był ten kot? Czy nie? Wow! Ładnie. O, żeż chusteczka, tego nie było wszystkiego. Coś słyszałam, jakieś człapanie. Miało być mniej strasznie, tak? Nie wiem czemu, ale mimo wszystko czuję pewien niepokój. Pewnie z tego względu, że jest w tej grze po prostu straszna cisza i ciężko tutaj cokolwiek tak naprawdę... To jest ten dom? Ożeż ty! Fuck off, bitch. Get lost. Dobra, ja cię tu teraz wyciulam. Generalnie w skradankach tego typu to ja jestem do duszy też, tak? Więc ja tu się nie będę workiem, można go potraktować. Weź tu przyklej tę kamerę. Jezu, co to tak wszystko miga? Pewnie, bo ustawienia pozmieniałam, tak? Tu w ogóle wszystko inaczej wygląda jak wcześniej.
Co to za dźwięki, przepraszam? What the fuck? <laughs> Jak mnie przestraszy. Zostaw mnie, dziad. Jak on mnie przestraszył, no nie mogę, no. Kurde, puszczaj. Można się jakoś uwolnić? Aaaa! On mnie, no, wykopał mnie. Bum. Za płot. O, co to? Co to, kto ty jesteś? Dzięcio... Kotek! Siema! Hej! Siema, pogadajmy. Może gdzieś zaprowadzi? Czemu ten kot ma czepek na łbie? Ej. Kiciu! Talk to me, please! I wanna be your friend here. No. Chyba kocio mi nie pomoże. Dobra, zgubiłam znowu dom tego jegomościa. Chyba tam, stamtąd, nie? Ja w ogóle nie wiem, co to jest za miasto. W ogóle tu ktokolwiek żyje. O, ciekawe, czy się da pływać, czy się zabijemy. Ho! Ho! A! Tak to wygląda pod wodą. No wiecie, no jeszcze jest, że tak powiem, w robocie ta gra, nie? Okej. Czy ja znajdę tu coś w ogóle przydatnego? Kartony, samochodzik, jakaś cysterna. Fajny w ogóle to jest taki właśnie komiksowy styl, strasznie mi się to podoba. Strasznie kolorowa jest ta gra, nawet taka przyjemna dla oka, nie? Ale wcale nie jest taka przyjemna do grania, bo jest trochę creepna przez to wszystko. Zobaczmy, czy się w ogóle uda mi dostać do domu, tylko który to był dom? Ja już się zgubiłam tu, słuchajcie, to strasznie dużo miejsc, gdzie można pójść, no. To już mówiłam zresztą, ale... Jezu, jak tu się miota wszystko, Boże. O, jest ta chata, jest, dobra. Gdzie jest mój autek? Nie tak.
Okej. Okej. Dobra, to weźmy ze sobą, to się może przydać. Mam nadzieję, że ja nie tracę przedmiotów, jak on mnie znajdzie i złapie. Bo to byłoby dość słabe. Tego byśmy nie chcieli, słuchajcie. Umiesz się wspiąć do domu. Co to lata? Okej. Aha. Fajny bajer, nie powiem. Świnka! Nie, nie rzucaj tym, Boże, nie umiem sterować. Ajajaj. Chciałam sprawdzić kamery, gdzie ten ciul jest. Tam są dzieci uwięzione. Cholera. Ciekawe, czy mi się coś uda ugrać w ogóle w tym odcinku. Aha, tu się schowa. Okej. Ui, krzesło. Fok, fok, fok. Gdzie ja wyrzuciłam swoją... Aaaa! <laughs> Widział mnie, czy nie? To on mnie nie widzi. Kurde, nie widzę nic, no! O, idzie. Ożeż ty. Wziął pudło i poszedł na górę. O, będzie kich. Cik! Ej. No ja teraz nie wiem, czy mam wychodzić. Brawo ja. Wiejemy. <laughs> Andrzeju, wiejemy. <laughs> Co za jazda dzika, bez trzymanki, słuchajcie. Nie przejdziesz tędy? No nie, to jest mała wyrwa w płotku. Panie Januszku.
O, da fuck, tu jest siatka jakaś. O matko. Nie, nie wyrzucaj tego. Podnieś to. Nie umiem sterować w tej grze. Nie umiem. Panie, coś tu pan nas... No, co tu się... Co tu się, kto tu się? Jaki burdel. Słuchajcie. Tu jest jakaś cela. O! Nie! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. O Boże. Wiem, że mogłam się do śmietnika schować. Wiem! Ło! Nie mów mi, że mnie widziałeś. Nie widziałeś mnie. Czemu ty tak wyglądasz szpetnie? Ja pierdziel. O no! <laughs> Kurde. To jest dobre. A skąd on wie, że ja tu jestem, przepraszam? Dobra, wleciał na chatę. <laughs> Nie, nie umiem w takie gry grać. Nie umiem, słuchajcie, nie umiem. Bez kitu. Zapędził mnie w kozi róg, no. No dobra, no nie jest to horror stricte, tak? Ale sama ta świadomość, że ktoś was goni w ogóle. Skąd on wie, że ja tu jestem? O, już nie wie. Bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy, bardzo, bardzo. Co tu się stało z tym samochodem? Właśnie. Bardzo ładnie. Ładnie.
Nie wiem, na co mi te wszystkie rzeczy. Nie wiem, jak tu się ekwipunek sprawdza. Nie, nie wyrzucaj tego. <laughs> Aha. Poczekaj, muszę sprawdzić. Poczekajcie. Hold inventory. Click hide tabulator. Okej, dobra. Czy to jest dobry pomysł? W ogóle ja bym chciała mieć... Cholera. Więcej kamer. Idę sobie, panie sąsiad, idę! Nie było mnie tu. Brawo, znowu to samo. Czego tam, czego? Pójdzie na górę, do tego? Na górę idzie. Uhuhuhu, źle zrobiłam, źle zrobiłam. <laughs> Ej, on strasznie dziwne dźwięki wydaje. Co on za worki? Co z tymi śmieciami? Mało ty, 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 ty. Spadaj ode mnie. Jestem na swoim terenie. Możesz mi ciulnąć w nos. Siema. Nara. Co to za ptoki znowu tu latają nad tym budzikiem? Okej.
Właź tu! Panie no! No tak. No jakiś kod jeszcze, ta? Ciekawe. Nie wiem, co ja mu tutaj w tej chwili robię i nie wiem, gdzie on teraz jest. Ale zaraz przyjdzie pewnie i się skończy. O, coś tu otworzyłam? No to wygląda. O, da! <laughs> Jest. O nie, a znalazł mój budzik. Miał mój budzik w łapie. Czy to znaczy, że ja teraz nie mam budzika? Ale co jest? Ale dlaczego ja... Gdzie są moje przedmioty? Gdzie są moje itemki? Halo? Wałtku? Nie mówcie mi, że straciłam moje itemki. Straciłam moje itemki, straciłam podgląd pod jego chatę, z której i tak nie umiałam skorzystać. Co to za dźwięki dzikie? Oddawaj mój budzik! Zaklinowałeś się? Tam są moje przedmioty. Okej. Nie. Tam, gdzie ptaszki latają, są moje przedmioty, tak? Dobra. No i nie podniosłam tego, o Jezu. No tak, bo to przez E się podnosi. Mhm. Okej, czyli tak to wygląda, dobra. Gdzie te wróble jeszcze są? Poszły sobie stąd. Strasznie szybka jest ta gra. Strasznie szybko tu się w ogóle obraz rusza i w ogóle. Ja nie wiem, chyba nie uratujemy tych dzieci, słuchajcie, bo kompletnie nie mam pomysłu. Nie umiem w to grać, no, taka prawda.
O ty! O ty, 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 ty. Ej, co się dzieje? Dlaczego? Ej, on biega, słuchajcie, normalnie po prostu z prędkością światła ten gość, nie? No poświecę ci po ślepiach. I co to tu plumka non stop, słuchajcie? Skąd te dźwięki dochodzą? Ktoś ma jakiś pomysł w ogóle? Wow, what the fuck? Właśnie. Assassin's Creed wersja bieda. Nie. No dobra, gdzieś wlazłam, ale to chyba mi nic nie da. Prawda? Co za wysypisko śmieci tu jest, słuchajcie, w ogóle. Ja kucałam, tak? O Boże, o zgrozo ludzka. Nie, nie kucałam wcale, że nie kucałam. Właź tu. Właź tu! Andrzejku. Weź zarąbisty dom, słuchaj. No tu jest siatka, no tak. Gdzie było buczenie? Co to spadło? Worek ze śmieciami, tak? Kibel Shreka? O, jakiś wywrócony ten. Trzeba się wbić na górę, no. No i co tam jest? Ser? Mhm. Okej. Nie wiem, ja podnoszę jakieś randomowe rzeczy w ogóle. Nie wiem, co to jest. Tak, rzuć tym. Wunsz chyba. Dobra, mam wunsz, ale na co mi wunsz?
Panie sąsiedzie. Okej, mam wunsz. Siema. O chuj! Czemu on się tak szybko tu znalazł przy mnie? Spieprz. O ludzie! Dobra, ale dobra, mam wunsz, słuchajcie. Trzeba go pod coś podłączyć, nie? Żeby ugasić tamten pożar przy... Znaczy pożar, no ten ognisko w kominku. Ojoj. Dużo trampków, słuchajcie, dużo trampków tu jest. Tu nic z tym nie zrobię, nie? No dobra, straciliśmy, że tak powiem, podgląd do kamery, ale zyskaliśmy wunża i znaleźliśmy miejsce, gdzie jest klucyk. Więc no, można powiedzieć, że już jakiś progres jest, w związku z czym ja myślę, że tu sobie zakończymy. Piszcie mi, czy chcielibyście więcej odcinków z tej alfy półtorej, bo ja myślałam, że po prostu będę nagrywać na takiej zasadzie, że jak alfa wyjdzie, to lecimy po prostu sobie na nowo tak naprawdę, tak? Żeby zobaczyć, jak to się po prostu zmienia. Odnośnik oczywiście do poprzedniego odcinka będzie gdzieś tu, tu. Nie wiem, czekajcie, muszę palce sobie, o. Cholera, nie umiem, nie umiem. Nie umiem w to, tak, o, tak będzie. Jakoś. Fajny księżyc tam widać w każdym razie. A no, tak więc tego. Piszcie w komentarzach, tak jak wspomniałam. No i słuchajcie, no i co, widzimy się w następnych odcinkach z innych serii, z Morrowinda, z Amnezji, z Retrogierek. A tutaj, tak jak wspomniałam, no jeżeli chcielibyście dalsze przygody, <laughs> można powiedzieć, tutaj w tym dziwnym miejscu, to piszcie w komentarzach. Ja się z Wami żegnam, dziękuję oczywiście za obecność. No i jak się odcinek podobał, to nie zapomnijcie o lajku, komentarzu i subskrypcji kanału. Tak więc z mojej strony wszystko, dziękuję za obecność, trzymajcie się, pa!